W Miejskim Ośrodku Kultury w Lesznie odbyła się pierwsza w tym roku gala Leszczyńskiego Becikowego. Leszczyńskie Becikowe to jednorazowe świadczenie w wysokości tysiąca złotych, które wypłacane jest przy narodzinach dziecka mieszkańca Leszna. Od dwa tysiące siedemnastego roku takie świadczenie wypłacane jest z budżetu miasta. Oprócz świadczenia odbywają się także symboliczne gale, podczas których wręczane są listy gratulacyjne i upominki. Tym razem był to segregator Jestem z Leszna. Drobne upominki otrzymuje także starsze rodzeństwo towarzyszące najmłodszym mieszkańcom miasta. Tradycyjnie najmłodsze dziecko otrzymuje podarek w postaci misia Szumisia. Tym razem była to maleńka Ola urodzona dwudziestego ósmego lutego. Na gali pojawiły się także bliźnięta Ignacy i Igor. Zaproszenie przyjęło prawie trzydzieści rodzin. Najmłodsze dziecko to wspomniana już Ola, a najstarsze urodziło się dziesiątego sierpnia dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Wszyscy rodzice mogli wziąć udział w konkursie, tym razem mieli za zadanie oszacować, ile wyniesie koszt budowy nowego przedszkola przy Parku Hermana.